Oddychaj, jeszcze kawałek, dasz radę.
Nie uciekniesz nam, wampirzyco!
Proszę, niech ktoś mi pomoże.
Już czuję twój zapach.
Nie, ratunku.
Czas wkroczyć do gry. Co to było? Nietoperz? Nie, coś innego. Odczepcie się od niej. Natychmiast. To mój teren.
To Vladimir, wycofujemy się.
Przy nim nie mamy szans. Jeszcze raz was tu zobaczę, to będziecie żreć własne ogony.
Ty mnie uratowałeś.
Tak, uratowałem. Choć patrząc na ciebie, zastanawiam się po co.
Co masz na myśli?
Jesteś odrażająca. Wilkołaki zrobiłyby światu przysługę, gdyby cię pożarły.
Jak możesz być tak okrutny?
Nie każda istota zasługuje na życie. A ty straszysz samym spojrzeniem.
Ale ja ci nic nie zrobiłam, tylko walczyłam o przeżycie.
Twoja twarz budzi we mnie odrazę. Szkoda mojego czasu.
Proszę, nie zostawiaj mnie tu samej.
Uwierz, to dla ciebie lepsze.
Serce mi pęka od twoich słów.
Serce? Wampiry nie mają serca.
A jednak moje właśnie krwawi.
Nie interesuje mnie to. Żegnaj.
I zostawił mnie, ocalił życie, a złamał duszę. Wando, muszę z tobą porozmawiać.
Co się stało, Serafino?
Spotkałam Vladimira. Uratował mnie przed wilkołakami.
To brzmi jak cud, ale czemu płaczesz?
Bo powiedział, że jestem odrażająca, że powinnam zginąć.
Jak on śmiał?
Czułam, że moje serce łamie się na kawałki.
Nie wierzę, że mógł być tak okrutny.
Jest przystojny, silny, a ja taka słaba i brzydka.
Przestań, nigdy tak o sobie nie mów w ten sposób.
Ale to prawda.
Serafino, twoje piękno bije z twojego wnętrza.
To nie wystarczy, żeby ktokolwiek mnie pokochał.
Kocham cię ja, jako przyjaciółka, a to więcej niż jego puste spojrzenia.
Dlaczego on musi być taki?
Bo jest niedojrzały i próżny.
Boję się, że będę wiecznie sama.
Nie będziesz. Masz mnie i pewnego dnia spotkasz kogoś, kto dostrzeże twoją prawdziwą wartość.
Myślisz?
Ja to wiem, a on będzie żałował, że cię zranił. Może, ale teraz czuję tylko ból. Nie pozwól, by jeden wredny wampir zniszczył twoją wiarę w miłość. Spróbuję. Jesteś najwspanialsza. Twoje słowa są jak światło w mroku i zawsze będą. Obiecaj, że nigdy mnie nie zostawisz. Nigdy, siostry nocy, na zawsze. Ach, noc jest tak spokojna, idealna na polowanie.
Co za piękne stworzenie unosi się w mroku. Cześć, piękna nieznajoma.
Dobry wieczór.
Nie mogę oderwać od ciebie oczu.
Nie powinnam ufać pochlebstwom.
To nie pochlebstwa, to prawda.
Znasz mnie ledwie chwilę.
A już wiem, że jesteś wyjątkowa.
Twoje słowa są puste, jak echo w lesie.
Nie, one płyną z serca. Tak, nawet wampir potrafi kochać.
A jeśli to tylko gra?
Nie gram. Nigdy nie czułem czegoś tak silnego.
Powinieneś uważać na swoje słowa.
Chciałbym zobaczyć cię jutro i pojutrze i każdej nocy.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Dlaczego? Co cię powstrzymuje?
Moje wspomnienia.
Nie pozwól im zabrać ci szczęścia.
Łatwo ci mówić.
Proszę, daj mi szansę.
Zobaczymy.
Będę tu czekał każdej nocy.
To twoja decyzja.
Nie poddam się.
Gdyby wiedział, kim naprawdę jestem. Bando, nie uwierzysz, co się stało. Mów, przyjaciółko. Od kilku nocy Vladimir mnie podrywa. Co? Ten sam Vladimir? Tak, nie poznał mnie. Bo przez 100 lat stałaś się piękniejsza niż księżycowa noc. Ale ja pamiętam, jak mnie zranił. Rozumiem twoją obawę, ale jednocześnie moje serce bije szybciej przy nim, bo od zawsze go kochałaś. Ale boję się, że się nie zmienił. Wampiry potrafią się zmieniać, chociaż w jego przypadku nie wiem, czy to możliwe. A jeśli znowu sprawi mi ból? Wtedy będę przy tobie i sprawię, że Vladimir tego pożałuje. Co mam zrobić? Powiedz mu prawdę. Niech wie, kogo zranił. Boję się. Nie będziesz sama. Pójdę z tobą. Naprawdę?
Tak, razem stawimy mu czoła. A jeśli mnie znowu odrzuci? Wtedy będziesz wiedziała, że nie był wart twoich łez. Masz rację. Kiedy chcesz mu powiedzieć? Dziś w nocy, na polanie. Będę przy tobie. Dziękuję. Jesteś najlepszą przyjaciółką. O, jesteś. Bałem się, że cię nie zobaczę. Nie przyszłam sama. To Wanda. Dobry wieczór, Vladimirze. Skąd ta powaga na waszych twarzach? Bo muszę ci coś wyznać. Słucham, piękna. Już kiedyś się poznaliśmy. Co masz na myśli? 100 lat temu ocaliłeś mnie przed wilkołakami. Pamiętam, że uratowałem jedną dziewczynę, ale to na pewno nie byłaś ty. A jednak to byłam ja. Wtedy nazwałeś mnie potworem. Powiedziałeś, że lepiej byłoby, gdyby wilkołaki mnie rozszarpały. Nie, to niemożliwe. Ale to prawda. Ja byłam tą odrażającą, którą pogardziłeś. Serafino, to naprawdę byłaś ty? Tak. Czy pamiętasz, jak ją zraniłeś? O nocy, byłem głupcem. Zraniłeś mnie mocniej, niż wilkołaki mogłyby kiedykolwiek. Przepraszam, po 1000 razy przepraszam. Twoje słowa były wtedy jak trucizna. Byłem młody, arogancki, głupi i ślepy. A teraz? Teraz widzę w tobie najpiękniejszą duszę. Piękno duszy nie zmienia twoich dawnych słów. Wiem i chcę je odkupić. Jak? Całym swoim życiem chcę udowodnić, że się zmieniłem. To nie takie proste. Wiem, ale błagam, przekonasz się, że jestem teraz innym wampirem. Proszę, daj mi jedną szansę. Daj się zaprosić na randkę. Gdy nie uda mi się udowodnić, jak bardzo się zmieniłem, obiecuję, że usunę się w cień i nigdy więcej nie będę cię niepokoił. No dobrze, na jedną randkę, tylko jedną. Dziękuję, Serafino. Nigdy więcej już cię nie zawiodę. Spróbuj tylko ją zawieść, a będziesz miał do czynienia ze mną. Serafino, pozwól, że zabiorę cię dziś do miejsca, które pokochałem. Gdzie mnie prowadzisz? Do restauracji, gdzie noc smakuje winem i gwiazdami.
Witamy. Stolik dla dwojga? Poproszę najlepszy stolik. Już się robi. Zapraszam za mną. Nie musiałeś. Chciałem. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Twoje słowa są inne niż kiedyś, bo ja jestem inny. Czym mogę uraczyć? Mamy świeżą krew z winorośli. Brzmi doskonale. Dla mnie to samo. Dlaczego tak się starasz? Bo kiedy patrzę na ciebie, widzę całe niebo. A 100 lat temu widziałeś potwora. I żałuję każdej litery tamtych słów. Może nauczę się wierzyć ci na nowo. Daj mi tylko czas. Ta noc jest taka piękna, ale ty piękniejsza. Wciąż mówisz jak poeta, bo jesteś moją poezją. Wladimirze. Tak, moja Serafino? Nie wiem, czy potrafię ci całkiem zaufać. Pozwól mi udowodnić, że możesz. Och, Wladimirze, twoje dłonie są takie ciepłe. Bo płonie we mnie ogień tylko dla ciebie. To takie nowe dla mnie uczucie. Dla mnie też. Mogę? <laughs> Tak. Czuję, jakby świat zniknął, bo teraz liczymy się tylko my. Jeżeli podobała Wam się ta historia, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia na kanale Labajka. Pa, pa!